Wsiadając do autobusu często czujemy się bardzo swobodnie, szczególnie wtedy, gdy mamy więcej miejsca do dyspozycji. Źle ułożone i zbyt ciężkie bagaże grożą wypadkiem. Nie wolno blokować swoim bagażem przejścia między fotelami. Bagaże podręczne na półce powinny być starannie zabezpieczone. Podczas jazdy nie spaceruj po autobusie. Jest to niebezpieczne podczas gwałtownego hamowania lub wypadku. Nie pij gorących napojów podczas jazdy. Postaraj się ograniczyć do minimum korzystanie z toalety. Nie rzucaj szklanych przedmiotów. Nie rozmawiaj z kierowcą. Nie podawaj kierowcy posiłków lub napojów. W razie pożaru udaj się do najbliższego wyjścia, osłaniając usta i nos. Pamiętaj, bezpieczeństwo zależy nie tylko od kierowcy. Twoje zachowanie w czasie podróży też o tym decyduje. Życzymy udanej i bezpiecznej podróży w autobusach Solaris Vacanza.